Dzień dobry, drogie raki i wszyscy Państwo, którzy oglądają mój program, mój kanał. Kanał nazywa się Tarotowe Prowadzenie. I zapraszam dzisiaj zodiakalne raki, moi drodzy, na czytanie ogólne na miesiąc listopad. Czytanie nie ze wszystkimi będzie rezonowało. Niektóre wiadomości będą dla jednych, inne wiadomości będą dla innych, prawda? Także miejcie to, kochani, na uwadze, na względzie. Jesteście przedostatnim znakiem, który robię tym razem. No niestety bardzo mało lajków mieliście pod filmem. <laughs> Ja miałam pod filmem. Smutno mi było. Dobra, ryby. Dobrze, drodzy słuchacze moi, zaczynamy. Ryby, listopad 2025. 5 kart. I rada. Po czytaniu, jak zwykle u mnie, 3 karty. Wróżba wyboru lub odpowiedź na pytanie do kart anielskich. Państwo sobie wybierzecie odpowiedź numer 1, 2, 3 lub, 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 tak. I to będzie jakaś wskazówka, odpowiedź, czy przesłanie, czy jakaś tam podpowiedź, prawda, do waszego pytania. Dobrze. Kochani, czasami trzeba tak pogadać, bo trzeba popatrzeć na te karty, nie? Emocjonalne oczyszczenie. To jest tutaj dla Was takie motto. Pomyśleć o tym, co naprawdę daje mi szczęście. Tak? Wy tutaj możecie czuć takie znużenie, jakieś takie rozczarowanie. Niektórym będzie smutno. Tylko jest tutaj szansa, żeby w końcu zamknąć to, co was boli, co was męczy, co wam nie pomaga, żeby zamknąć jakiś stary rozdział i odzyskać siłę.
W miłości, w związkach, w relacjach jakiś emocjonalny zastój się pokazuje. Jeden przestaje się starać w ogóle, a drugi ma już dość czekania. Bo cztery puchary to jest karta takiego emocjonalnego przesycenia. Już po prostu chcesz czego więcej, ale tak naprawdę nie wiesz, co to właściwie jest. Zbliża się tutaj do Was, moi drodzy, jakiś chaos. Ktoś się raz zbliża do Was, ktoś raz oddala, ktoś mówi jedno, ktoś robi drugie. To jest taka energia kogoś, kto nie wie, czego chce albo boi się zaangażować. Chyba że jesteś już w takiej relacji, że już masz dosyć tego czekania, bo ta osoba i tak się nie stara. Tylko jeszcze nie wiesz, czego chcesz. Na przykład ktoś raz obiecuje spotkanie, a potem nagle znika i tłumaczy się, że nie miał, nie miała czasu. Albo relacja, w której właśnie ty, raku, masz dość tego jednostronnego wysiłku i czujesz, już to wiesz, że twoje emocje w ogóle nie są doceniane. Nie można się godzić na półśrodki. Jeżeli czujesz, że ktoś nie wybiera ciebie w pełni, odpuść. Po prostu. Odpuść. Jeżeli ktoś cię nie wybiera, trzeba zamilknąć, zdystansować się i wtedy zobaczysz, kto naprawdę chce zostać. Ja podlinkuję pod filmem, zrobiłam o tym nagranie o milczeniu i wtedy wszystko wychodzi na jaw. Kiedy zamilkniesz. Wtedy jak zamilkniesz, to wiesz, dobry przyjaciel zadzwoni, co u ciebie, bo długo się nie odzywasz, prawda? Ale na przykład jeżeli zamilkniesz do tego kogoś, kto cię tak robi w konia, że tak powiem, no to jak się ten ktoś nie odezwie, to znaczy, że to nie miało najmniejszego sensu, prawda?
Jest tutaj pokazany jakiś układ, który mówi o rozczarowaniu albo może mówić też o jakimś konflikcie w pracy. Tutaj jakby ktoś podważa czyjeś kompetencje. Może to jest niesłuszna krytyka. Albo ktoś nie docenia jakiegoś wkładu. No, tutaj też może być, moi drodzy, wypalenie. Wypalenie. No ale kiedy się wypalamy w pracy? Kiedy mamy zbyt duże oczekiwania wobec siebie, samego siebie. Albo wtedy, kiedy nie możemy uwierzyć w swoje możliwości. Na przykład dajesz z siebie 120%, tak? A mimo to słyszysz, że można by lepiej albo szybciej. Ale ktoś z Was też siedzi w pracy, w której się nie rozwija. Jeżeli chodzi o radę taką, jeśli chodzi o zawód, radę zawodową, o pracę, to nie bierz wszystkiego do siebie, ok? Nie dajcie się też przygnieść emocjom. Wy teraz macie na nowo szukać odnaleźć swoją wartość. Tutaj jest pokazane, że ktoś, u kogoś z Was, bo też mamy w tło czytania, kochani, 6 pucharów. I nie wiem, kto to może być, jakiś przyjaciel, jakiś były, była, jakiś partner, partnerka, albo wspomnienia po prostu, które jakby poruszą Twoje serce. Tutaj też jest powiedziane do kogoś, że trzeba się po prostu albo sobie przebaczyć, albo trzeba komuś przebaczyć, bo inaczej, moi drodzy, naprzód nie ruszycie. To może być ktoś, kochani, z lat, nie wiem, ze szkoły, z lat, nie wiem, studenckich, czy to może być takie spotkanie z kimś, kto ci przypomni, jaki naprawdę byłeś, kim naprawdę byłaś, zanim cię to życie tak doprowadziło do takiej powagi. Rozumiesz?
Ale tutaj jest dobrze na całe szczęście, że przychodzi moment takiego uznania, przychodzi moment zwycięstwa. No, było trudno, ale jest. Tylko to nie będzie taki, wiecie, na zewnątrz zwycięstwo. To będzie taki wasz wewnętrzny spokój. Będziecie z siebie dumni, będziecie się cieszyć i będziecie mieć takie poczucie, że wreszcie stanąłem po swojej stronie, wreszcie stanęłam po swojej stronie. Jestem z siebie dumna, jestem z siebie dumny. Nawet jeżeli inni tego nie widzą, ja tego nie robię dla innych, ja to robię dla siebie. Wierzę w swoją wartość. Tylko nie próbujcie, drogie raki, naprawiać wszystkiego, naprawiać wszystkich ludzi. Czasami najlepszym wyjściem, najlepszym lekarstwem jest po prostu pozwolić, żeby to coś się już skończyło. Nie walcz o kogoś, kto nie walczy o ciebie. Nie pozwól w tej pracy, żeby jakakolwiek krytyka odebrała ci poczucie wartości. Może wrócić jakaś tutaj przeszłość, ale po to, żeby coś uleczyć. Nie po to, żeby cię zatrzymać, drogi raku. Ok? Wiecie, czasami najlepszą siłą, prawdziwą siłą jest przestać walczyć. Po prostu przestać. Iść dalej. Zwłaszcza jeżeli ktoś nas nie docenia. Dobrze. Dziękuję, drogie raki, za uwagę. Ja teraz wyciągam 3 karty od aniołów, 3 odpowiedzi, 2 i 3. Jeżeli macie pytanie, super, jeżeli nie, a chcesz wybrać sobie jedną z kart, spauzuj sobie filmik. A przy okazji, jak nie subskrybujesz kanału, to możesz tam też wcisnąć subskrybuj albo dzwoneczek nawet, to wtedy nie trzeba będzie szukać tych nowych filmów, one się same u Was pojawią. Dobrze. Odpowiedź numer 1. W ciągu następnych kilku tygodni. Odpowiedź numer 2. Obfitość. Odpowiedź numer 3. Nie. Przed chwilą była też ta karta na tej pozycji. Drogie panie, drodzy panowie, dziękuję za uwagę. Życzę dobrego miesiąca i serdecznie pozdrawiam.